Przygotuj się na całą masę śpiewania. Trolle to kolejny film animowany wzorowany na zabawkach sprzed dekady. Mniej więcej. I tak mamy małe trolle, które lubią się bawić i ogólnie są taką skondensowaną pigułką szczęścia. To jest dosyć ważne, bo Bergeni, dosyć ponury i beznadziejny lud, odkrywa, że mogą osiągnąć szczęście, jedząc małe stworki. Czemu też z pasją raz do roku się oddają, jednak trolle mają tego dosyć i uciekają. I nie mam zamiaru już nic więcej mówić, bo ktoś może będzie chciał całość odkryć samemu. Chyba Lego Przygoda zapoczątkowała pociąg z filmami, które są oparte w jakimś stopniu na produktach. I wiesz co? Szczerze nie mam nic naprzeciw, tak długo jak to, co widzę, jest dobre. No i właśnie, czy w tym przypadku też jest? Na bank wszystko wygląda bajecznie kolorowo i kreatywnie. No przynajmniej jeśli chodzi o trolle i ich świat. Bo jeśli chodzi o Bergenów, to ich miasto jest raczej szarobure, ale miejscami mają ciekawą na przykład architekturę. Ale niemniej to właśnie ci pierwsi szczerze kilka razy mnie zachwycili. Aha, i nadmienię, że u nich prawie wszystko wygląda, jakby było zrobione z włosów, takie ciciate i mechate. Nawet jeśli to coś próbuje kogoś zeżreć. Jednak myślę, że to będą mogli docenić głównie młodsi widzowie. A tak, po prawdzie to całość sprawia wrażenie, jakby było właśnie dla nich przygotowane, co też nijak nie jest minusem. Ot, tak tylko pomyślałem, że o tym wspomnę. A, jest jeszcze coś, o czym wspomniałem wcześniej, a konkretnie cała masa piosenek. Tak, mniej więcej co 10-15 minut jest jakiś numer. Dobra, później w historii może co 20 minut. Ale nie to jest ważne. Chodzi o to, że są często i co ciekawe w większości przypadków nawet przyjemnie się ich słucha. Chociaż jak dla mnie to miałem cały czas w głowie oryginalną wersję i jakoś tak mi się mózg zwijał, jak słuchałem tego po polsku. Niemniej nie wypada to źle, a sama muzyka jest bardzo ważnym elementem głównej fabuły, więc jest też logiczne, że tyle tu tego śpiewania i tańczenia. No i tulenia, tak, zdecydowanie nie zapominajmy o tuleniu. Jednak co ciągnie całość deczko w dół, to fabuła, przynajmniej dla mnie. Jest bardzo przewidywalna. Okej, ktoś może powiedzieć, ale przecież to jest bajka dla dzieci i nie musi być jakoś przekombinowana. Owszem, zgadzam się z tym, nie musi być. No dobra, może trochę źle powiedziałem. Nie porwała mnie, bo nawet też nie mam nic do tego, że wiem, co się stanie. Powiem tak, mimo iż oglądałem ten film z przyjemnością, to jakoś nie mam ochoty wybrać się na niego drugi raz. Myślę, że młodszym będzie zdecydowanie lepiej się go oglądało, bo widzisz, jest fajny morał, bardzo kolorowo i tak dalej, jednak za nic w świecie nie umiałem się wciągnąć bardziej w to, co oglądałem. A może po prostu zrobiłem się marudny? No w sumie to też jest jakaś możliwość. Aha, byłbym zapomniał. Pletli tutaj też kilka żartów, które trafiały różnie, chociaż większość jednak tak jak miała.
Ale bardziej są to takie momenty, w których zachichotasz, tudzież opcjonalnie zrobisz trochę mocniejszy wydech przez nos. Bo szczerze to przez cały film nie natrafiłem na nic takiego, po czym pokładałbym się zwyczajnie ze śmiechu. A co do dubbingu, to nie ma tutaj nic, do czego nie zdążyliby nas przyzwyczaić nasi rodzimi aktorzy podkładający głos. Czyli zwyczajnie jest bardzo dobrze, zwłaszcza że to animacja, a te wychodzą nam zadziwiająco solidnie. Do czego jednak mógłbym się przyczepić, to piosenki. Znaczy, myślałem, że do tego się przyczepię, bo z tłumaczeniami tekstu jest różnie. Ale nawet to wypadło zaskakująco dobrze. Jak już oczywiście pozbyłem się wrażenia rozjazdu spowodowanego tym, że ta konkretna muzyka miała dla mnie zawsze inne słowa, a przynajmniej w innym języku. Ogólnie całość wypada bardzo solidnie i nawet tych kawałków słuchałem z przyjemnością. Dostałem kolejny film animowany skierowany raczej do młodszego widza, który jest bardzo kreatywny i niesamowicie kolorowy, z całkiem przyjemną historią i nawet dobrym morałem. Szkoda tylko, że nie udało się tej fabule mnie porwać. Jakoś tak ani razy nie poczułem ciekawości, co za chwilę się wydarzy. Ale to też może być spowodowane tym, że nie jestem docelowym odbiorcą tego dzieła. Niemniej nie zmienia to nic w tym, że Trolle wyszły dobrze. Zakomentuj, co o nich myślisz, albo jaki film animowany jest dla ciebie najbardziej kreatywny. A jeśli tobie się spodobało, to kliknij i zobacz więcej.